Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać tralkę. To jest akurat noga do balustrady balkonowej, nie balkonowej, balustrady schodowej. Dosyć taka mocno zdobna, wyszukana. Bardzo podobne teraz będę wykonywał tralki do balkonu i na podstawie tych tralek pokażę Wam, jak to wykonuję. Nogę wykonałem w taki sam sposób, dlatego myślę, że jeżeli pokażę Wam na tralce, nogę również będziecie w stanie wykonać tym sposobem. To jest akurat noga, kształtownik trzydzieści na trzydzieści, przekuwka, yy, koszyk, przekuwka i druga górna część nogi, również kształtownik trzydzieści na trzydzieści, ale skupmy się może nie na samej nodze, a na tralkach przy balustradzie balkonowej. Jak widzicie, jest to balustrada balkonowa, już wyspawana. Pokażę Wam, w jaki sposób wykonałem te tralki. Jak widzicie, to jest dosyć estetycznie wykonane, nie widać tu żadnych spawów, heftów, niczego. Wszystko jest wyszlifowane. Aby wykonać taką tralkę, potrzebujemy koszyk, dwie przekuwki oraz kształtownik dwadzieścia na dwadzieścia, bo w tym przypadku akurat tralki są z kształtownika dwadzieścia na dwadzieścia. Jeżeli by my zastosowali cieńszy, no to wiadomo, przekuwki wtedy dajemy mniejsze. To jest, to, to jest przekuwka dwudziestka. Ona nam tutaj wchodzi dosyć, nawet powiem, pasownie w kształtownik, na kształtownik nachodzi. Ja stosuję tralki dwudziestki, ponieważ na moje oko, na mój gust, według mnie one wyglądają bardzo dobrze. Tralki dwunastki, czternastki wyglądają bardzo słabo, cienko. Natomiast dwudziestka wygląda fajnie w połączeniu z taką przekuwką i z koszykiem. Naprawdę wygląda ciekawie. Koszyk montuję, mocuję w ten sposób. Nawiercam kształtownik z dwóch stron. Jeden, drugi. Wkładam koszyk i spawam to połączenie przez otwory.
I w tym momencie możemy to połączenie wyspawać poprzez otwory. Koszyk nam wchodzi do środka, ale żeby wykonać to w sposób właściwy, aby była osiowość tych dwóch kształtowników, posłuży nam bardzo prosty przyrząd do spawania. Kształtownik, drugi kształtownik dołożony, żeby się nam stworzyła przerwa na koszyk i nasze bazy. Tutaj był przyłożony profil cały i bazy były wspawane, także mamy tutaj linię w jednej płaszczyźnie i w drugiej płaszczyźnie. Jest to nasza baza i w tym momencie kładąc, kładąc, dosuwając te kształtowniki dwa do tej bazy, mamy na pewno zachowaną y, osiowość tych dwóch profili. Niezmiernie istotne, ponieważ jeżeli wyspawamy to krzywo, później zacznie się to tam wszystko w momencie już spawania balustrady. Nie bardzo będzie się to nam chciało dobrze wpisać. A tak, w tym momencie wiem, że mam zachowaną liniowość tych dwóch profili i spawam to otworowo, łącząc koszyk z kształtownikami. Oczywiście na chwil parę można to zostawić, aby nam ostygło choć trochę i jest to tak pospawane. Myślę, że szlifowania tutaj nie będziemy mieli za wiele albo w ogóle. Tak wygląda spawany koszyk w naszą tralkę. I co najważniejsze, mamy zapewnioną liniowość tych dwóch kształtowników. Mamy już koszyk spawany. Nasuwamy teraz nasze przekuwki i spawamy tutaj w koło.
I takim prostym sposobem i nie za, w zasadzie nie za bardzo drogim, ponieważ przekuwka to jest koszt około pięćdziesięciu groszy, koszyk powiedzmy koło, nie pamiętam dokładnie, ale niechby dwa złote. Także niewielkim kosztem możemy stworzyć bardzo ciekawą tralkę, ale również i nogę do balustrady. Równie dobrze mogły takie nogi być i tu, ale akurat mm, wzór przewidywał tylko tralki w takim kształcie. Ważne jest, aby te kształtowniki uciąć z naddatkiem i dopiero na tym etapie, jak mamy całość wyspawaną, dopiero na tym etapie uciąć już tralkę na gotowy wymiar. Z tego względu, chociaż jeżeli by my się pokusili o rozbudowanie tego przyrządu do spawania i stworzyliby mu bazy yy, na końcach, to jesteśmy w stanie wykonać taką tralkę już na gotowo, bez przycinania. Ja akurat z naddatkiem uciąłem ten materiał i teraz przytnę go już na wymiar żądany. Koszyki te są produkowane w bardzo dużej tolerancji. Nie ma tu powtarzalności, dlatego nie można bazować na koszyku i na wymiarach koszyka, dlatego ja tą tralkę będę przycinał, bo koszyk nie jest akurat dla nas jakąkolwiek bazą do dalszych wymiarów. Ja się z Wami żegnam, widzimy się podczas kolejnej realizacji. Gorąco zachęcam do subskrybowania kanału, aby nie pominąć kolejnych odcinków. Jeżeli film się podobał, łapka. Do zobaczenia, cześć.